Dzień dobry kochani, witam Was Aleksandra Muza. Staram się inspirować ludzi, by otworzyli swoje umysły i serca na pozytywne zmiany. Um, I taki temat nieprzywiązywania się. Wyobraźcie sobie, że macie dom albo samochód, albo może partnera i pracowaliście na daną rzecz, daną relację x lat. I wyobraźcie sobie, że w każdej chwili możecie to stracić. Jakie uczucie to w Was wywołuje? Hmm. Mamy przeważnie w sobie taką kotwicę, takie przywiązanie do przedmiotów, do osób, bo człowiek to jest taka istota, yy, która żyje przyzwyczajeniami swoimi, prawda? I wiadomo, że każdy lubi te pozytywne przyzwyczajenia do komfortu, do jakichś fajnych sytuacji, to jest bardzo przyjemne. Natomiast mm, spójrzcie na to, że a może to nas ogranicza. Może to, że posiadam ten dom, ten samochód, mnie ogranicza. Ja się tak przywiązałam i, i, i związałam emocjonalnie z danym miejscem. Hmm. Nie chcę tego puścić, a może to blokuje moje dalsze bogactwo, dalszy rozwój. I zastanówcie się, czy Wy macie gdzieś w sobie takie kotwice. Bo każda taka właśnie kotwica jest tym przyzwyczajeniem, a to przyzwyczajanie, przyzwyczajenie, takie zakotwiczenie w jakiejś rzeczy czy w jakiejś osobie nas często ogranicza. I oczywiście, jeśli mamy na przykład jakiś fajny związek albo fajny dom, to może warto by pomyśleć, że okej, jestem wdzięczna każdego dnia za to, że posiadam ten fajny dom, ten fajny związek. A w momencie, kiedy sprzedajemy ten dom, czy kończy się związek, to fajnie by było podziękować za to, co było. Taka przyszła mi teraz e, historia z mojego życia osobistego. A, z mojego życia osobistego to też śmiesznie brzmi. <laughs> Jak z mojego życia to i moje osobiste, nie? E, historia z mojego życia. Mm, miałam samochód, do którego byłam bardzo przywiązana. Kochałam ten samochód. Zresztą ja kocham praktycznie wszystkie rzeczy, które posiadam, bo kupuję je świadomie. To jest przeważnie świadomy wybór jakiegoś tam przedmiotu. Więc mój samochód, który posiadałam siedem lat, również kochałam, byłam bardzo do niego przywiązana.
I dbałam o niego z pietyzmem. Natomiast e, stwierdziłam, że okej, pora się z nim pożegnać i puścić tą kotwicę. Mm, niech on służy komuś innemu teraz, tak samo dobrze jak mi. Um, i, i poczułam taką po prostu ulgę, kiedy, kiedy go sprzedawałam. E, I powiem Wam, że nawet się popłakałam, jak, jak, jak już go przekazywałam nowemu właścicielowi, bo byłam tak z nim po prostu emocjonalnie związana, ale zrobiłam to pożegnanie w takiej pozytywnej atmosferze. Na zasadzie, że kocham mój samochód, puszczam go dalej yy, i niech dalej komuś innemu sprawia przyjemność. Także zastanówcie się, gdzie macie może te kotwice swoje, które Was trzymają. Warto puszczać te kotwice. Również jeśli to chodzi o Wasz jakiś, nie wiem, życiowy majątek pod tytułem domy, cuda, jachty i tak dalej, bo może czekać na Was coś fajniejszego, coś lepszego. Um, no, w momencie, kiedy statek stoi na kotwicy cały czas, nie może popłynąć dalej. Także płyńcie dalej w swoje życie. Całuję.